Siema wszystkim, tu Matexon, jest to kolejny odcinek z serii Minecraft na co dzień. Dzisiaj przejdziemy się tam do tej jaskini. Tak, jak widzicie, wyrównałem już teren. Tutaj tak niech będzie. Tak dużo aż ten domek nie zajmie. No, to tutaj wchodzimy. A mam tu coś cennego weku? Nie, czyli mogę iść. Oh no. Znowu taka jaskinia jak w pierwszych odcinkach. Hmm, gdzie by tu iść? Tam czy tam? Hmm. To może pójdziemy tam. Tak. Hmm. Wykopiemy żelazo. Tak. Tam nic nie ma. Jak zwykle. Dobra. Tutaj żelazo. Dobra, na razie jest bezpiecznie. Ja się boję. Postawię pochodnie. Dobra, możemy kopać. Żelazo. Tam się nadal przytapia, yy, te, przytapiają te cegły. To wykopiemy już później. Albo teraz. Dobra, już z tamtym koniec. A będzie. Taki dziwny mam głos. Teraz w mikrofonie słyszę. Hmm. Oh no, tam jeszcze coś jest. Ja chciałem, żeby już był koniec. Jest. Przeżyłem. Jestem hardkorowy koks.
Hmm, hmm, hmm. Chwila, poprawię sobie mikro. Dobra, dobra. Już jestem. No! Wykopię teraz to żelazo. A tak taka jaskinia tutaj albo lawa. No. Gdzie to tam mam iść? Jest noc już. Dobra, i ciśniemy na harda. Dobra, gdzie jest łóżko tu? Do mojej jaskini. Super. Tutaj tak. Nawet już nie muszę oświetlać. Dyn, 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 dyn. Aha, i żeby nie było, tak jak ostatnio, jest, gram na normal, tak. Ciekawe. No i znowu zapomniałem oświetlić. Jest tutaj coś. Szkielecik. Tam drugi szkielecik. A to idę do tego, to nie spiszy. Zaczaję się od niego do tyłu. Ej, fuck you! Co on jest, kurde, jakiś Chuck Norris, czy kto? Nawet mnie nie widział i ten dup z tyłu. Pewnie ta inteligencja, którą Notch dodał. A, strzały nie dał. Dobra, tutaj, tutaj zrobię badyle. Se zrobię łuczek. Tada! Mam jedną strzałę. Trz. Zjem se coś.
Mniam, ale dobre. Idziemy teraz do tamtego szkieleta. Gdziekolwiek on jest? Nie ma. Może się, może spłonął. Chwila. Dobra, już. Hmm, wezmę sobie, o tak, nożyce. Posadzę nasiona. Młotką. Siep, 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 siep. Dobra, tyle na pewno musi starczyć. Dobra. Mm, co by tu teraz zrobić? Hmm. Może trzcinę cukrową posadzę. Tak. Bo ją jest bardzo trudno zdobyć. Więc zrobię sobie fabrykę. No ile tego by to będzie? Chwila. Kość se przerobię na mączkę kostną. I sobie będę musiał coś posadzić. Na przykład to. Dobra. Teraz nasiona posadzę. I idziemy zbierać drewno na początek. Chwila, mam siekierę. Mam. Schowam sobie itemy. Pochodnie się przydadzą. A tu mam już tak. Chwila, przetopiło się. Przetopiło. Jak jeszcze jedno przetopię, to będę miał stack. Stage. Tu sobie wezmę węgiel. Zwany węglem.
Hmm, hmm. Ale dzisiaj u nas lało. W sumie to u mnie. Teraz już chyba, no teraz już jest ładniej. Dzisiaj yy, nakręcę yy, jeszcze jeden odcinek serii Minecraft na co dzień. Na razie sobie tutaj yy, poszukamy różnych. Może coś tu będzie fajnego. I przy okazji zetniemy te drzewa. O, Adam! Tak nazwałem tę krowę. O, jest drzewko. Ja lubię drewno, tylko nie lubię go kopać. To jak na escape jakimś. O, kolejne drzewko. Potem jeszcze będziemy musieli zdobyć y, piach, którego będziemy musieli przekopać. Y, Boże, jakie, jak przeto, przekopać. <laughs> Przetopić y, na szkło. Dziesięć. Dziesiątka. O, kolejne drzewo. Te góry powinny być tak cały czas obsypane drzewami. Dobra, wracam już. O, krowa. Dwie. I świnie. Ej, a czy to nie był ten Adam? A może to jest Adam? Dobra, zabiję. I przy okazji i, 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 i ob... wezmę wełnę. A miałem te owce w ogóle wziąć. No chodź. Krowę też się przy okazji zabiję. Lecz mam nadzieję, że to nie Adam. Się wleką jak moja... Ej, ty! Chodź tu. Fuck you.